Martyna Ulatowska-Pieruk, witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. A dziś między innymi konferencja Górny Śląsk na zakręcie historii, jubilaci w magistracie oraz 16. Turniej Koszykówki Ulicznej Rynek Basket 2011.
W mieście obchodzono uroczystości z okazji ustanowienia Konstytucji 3 maja. Same obchody rozpoczęły się od uroczystego apelu harcerskiego z okazji 90. rocznicy trzeciego zwycięskiego powstania śląskiego. Zebrane poczty sztandarowe, delegacje i mieszkańcy Rybnika w ostatniej chwili przenieśli się do muzeum, gdyż ulewa uniemożliwiała odprawienie ceremonii. Już w ratuszu zebrani odśpiewali hymn narodowy, podczas gdy na zewnątrz harcerze wciągali flagę narodową na maszt. Nie mogło zabraknąć przemówienia prezydenta miasta Adama Fudalego, który przypomniał ten szczególny dla Polski moment historii, jakim było uchwalenie Konstytucji 3 maja.
Konstytucja 3 maja była rezultatem ogromnego politycznego kompromisu oraz wynikiem skutecznych dążeń do naprawy sytuacji wewnętrznej Rzeczypospolitej po pierwszym rozbiorze Polski.
Następnie włodarze miasta, poczty sztandarowe i delegacje złożyły kwiaty pod tablicami upamiętniającymi przyłączenie Śląska do Rzeczypospolitej umieszczone na froncie ratusza. Kilkanaście minut później w bazylice odbyła się msza święta w intencji ojczyzny i dziękczynna poświęcona Matce Bożej. Rybniczanie mszą uczcili beatyfikację Jana Pawła II. Tłumy mieszkańców przybyły w sobotni wieczór 30 kwietnia do bazyliki, by podziękować za dar beatyfikacji największego Polaka, Jana Pawła II. Wierni mieli okazję wspominać czasy, gdy Jan Paweł był papieżem. W czasie cichej modlitwy rybniczanie oddali hołd pamięci zmarłego rodaka, który oficjalnie został uznany za błogosławionego. Jana Pawła wspominał także aktor Jerzy Zelnik, który recytował fragmenty tryptyku rzymskiego.
Co mi mówisz, górski potoku? W którym miejscu się ze mną spotykasz, ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty.
Zelnik swoim czytaniem uświetnił koncert zatytułowany Sursum Corda. W czasie godzinnego występu zagrały Orkiestra Symfoniczna Państwowej Szkoły Muzycznej w Rybniku imienia Karola i Antoniego Szafranków pod dyrekcją Romany Kuczery, połączone chóry Duszpasterstwa Akademickiego Dar oraz chór Dominanta pod dyrekcją Joanny Glenc. Artyści wykonali utwory Jacka Glenca i Antona Brucknera oraz Betu Zwir Henryka Mikołaja Góreckiego. Górny Śląsk na zakręcie historii. To tytuł konferencji, jaka odbyła się 28 kwietnia w Zespole Szkół imienia Powstańców Śląskich. Konferencja odbyła się w szczególnym okresie, bowiem
W 90. rocznicę Zbliżającą się trzeciego Powstania Śląskiego, jak również 90. rocznicę już jak gdyby minionego jubileuszu plebiscytu na Górnym Śląsku. Myślę tak, że sama konferencja przede wszystkim jest organizowana po to, aby przybliżyć tą problematykę ponownie, szczególnie młodemu pokoleniu.
Jak tłumaczy Bogdan Klok, dyrektor Rybnickiego Muzeum, konferencja miała na celu głównie przypomnienie wydarzeń bardzo ważnych dla historii Śląska oraz przybliżenie ich młodemu pokoleniu. I to właśnie młodzi adepci historii mogli zabrać swój głos.
Chodziło o to, żeby oni pokazali swoje spojrzenie w wybranych tematach, bo z pewnością temat jest tak szeroki, że gdybyśmy tutaj zebrali całe grono naukowców z pierwszej półki, tych najstarszych, najbardziej doświadczonych, to z pewnością i tak nie zapełniliby całej tematyki.
W czasie spotkania z referatami dotyczącymi tematyki śląskiej rozpatrywanej w różnych perspektywach wystąpili czołowi naukowcy śląskich uczelni oraz Uniwersytetu Jagiellońskiego, a także badacze Instytutu Pamięci Narodowej oraz historycy i pracownicy muzeum. Dzięki tym wystąpieniom słuchacze mogli poznać dzieje śląskiej ziemi od roku 1918 aż do przełomu XX wieku. Konferencję zakończyła gorąca dyskusja, jaka się wywiązała, a która była niejako podsumowaniem spotkania. Młodzieżowi radni Rybnika znów obradowali. Sesja Młodzieżowej Rady odbyła się 28 kwietnia. Było to ważne spotkanie, bowiem radni planowali obchody dziesięciolecia Młodzieżowej Rady Miasta, które przypada w tym roku. Co odbędzie się z okazji tej rocznicy?
Zamiar zorganizować konferencję, na którą zaprosimy młodzieżowe rady również tutaj okoliczne Raciborza, czy też z Gliwic. Mamy również, chcielibyśmy zaprosić kilku gości jako gości specjalnych. I tematem konferencji miało być, jak młodzież uczestniczy w życiu miasta, czy w ogóle w życiu jakiejś konkretnej jednostki, organizacji.
W czasie planowanego spotkania młodzieżowi radni mają się wymieniać doświadczeniami w zakresie funkcjonowania tej organizacji.
Na pewno zaprosimy uczniów szkół ponadgimnazjalnych, zaprosimy również osoby chętne. Jeżeli ktoś będzie chętny, jak najbardziej zapraszamy również, bo to oczywiście jest otwarte. Chcielibyśmy się również pochwalić tym, co zrobiliśmy już przez te 10 lat.
Konferencja ma się zakończyć happeningiem na rybnickim rynku. Młodzież planuje też zorganizowanie meczu, w którym zagrać mają młodzieżowi radni i dorosła Rada Miasta. Na sesji radni rozmawiali o dotychczasowych efektach trwającego konkursu fotograficznego. Na sesji 6 radnych złożyło swe mandaty, gdyż zgodnie z regulaminem radnemu, który kończy szkołę średnią, mandat wygasa. 29 kwietnia maturzyści rybnickich szkół średnich oficjalnie kończyli naukę szkolną. W poszczególnych placówkach odbywały się z tej okazji uroczyste akademie. Z kolei uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego obchodzili tę chwilę niezwykle oficjalnie, bowiem w Teatrze Ziemi Rybnickiej. Tam z najbliższymi sobie osobami, czyli rodziną i przyjaciółmi, mogli cieszyć się z zamknięcia za sobą pewnego rozdziału w życiu, jakim jest bez wątpienia zakończenie edukacji w szkole średniej. Maturzystów żegnała dyrektor liceum Maria Malinowska, która przekonywała uczniów, że lata intensywnej nauki na pewno zaprocentują w przyszłości.
3 lata zmagań z wiedzą, z podręcznikami, z klasówkami, na dodatek jeszcze z ciałem pedagogicznym.
Dużo tego było, ale pragnę was wszystkich zapewnić, że to wszystko było dla waszego dobra.
Dyrektor szkoły podziękowała nie tylko odchodzącym licealistom za współpracę, ale także ich rodzicom, którzy bez wątpienia przyczynili się do tego, że ich dzieci mogą podążać dalszą drogą. Największe zasługi należą się jednak nauczycielom. Jak się okazuje, młodzież już dziś jest przygotowana do matury.
Ogólnie przygotowuję się całe 3 lata, więc no, mam nadzieję, że jakoś będzie.
Już wszystko mam opanowane, cały materiał.
Maturzyści śmiało podchodzą do czekającego ich za kilka dni egzaminu dojrzałości, bowiem osiągnięcie doskonałych wyników pozwoli na realizację dalszych planów życiowych. 27 i 29 kwietnia w rybnickim magistracie gościły pary małżeńskie, które świętowały niezwykły jubileusz – 50-lecie małżeństwa. Z szanownymi jubilatami spotkał się prezydent Adam Fudali oraz kierownik Urzędu Stanu Cywilnego Maria Cwenar. Małżeństwa ze wzruszeniem wspominały czasy młodości, a zwłaszcza moment poznania się.
Na takiej imprezie. To było na terenie Gzela.
Różne były losy obchodzących 50-lecie małżeństw. Bez wątpienia zdarzały się dobre i złe chwile, które cementowały związek i pozwoliły wypracować każdej z par receptę na tak długie pożycie, bo oprócz miłości ważne są jeszcze inne wartości.
Trzeba jeden drugiemu ustąpić.
Małżeństwo nie polega na tym, żeby się kłócić, ale od czasu do czasu się też i pokochać, nie?
Uważam, że nie ma żadnej recepty. Trzymać się tylko razem i koniec. No, oczywiście podstawą to jest miłość. Bez tego to ani rusz.
Co ważne, mimo upływu lat małżonkowie nadal darzą się dużym uczuciem.
Zawsze razem, wszystko razem, <laughs> wszędzie razem.
Włodarz miasta wręczył parom medale prezydenta Rzeczypospolitej za długoletnie pożycie małżeńskie, listy gratulacyjne oraz upominki. W minioną sobotę 30 kwietnia deszcz pokrzyżował plany młodym żużlowcom. Na torze w Chwałowicach miał się bowiem odbyć drugi turniej o Złotą Lampkę Górniczą pamięci Andrzeja Skulskiego. Przełożono go więc na niedzielę i na szczęście tym razem zawody się odbyły. Jak zwykle na turniej przyjechało powalczyć sporo żużlowców z całego kraju.
Zaplanowaliśmy zawody indywidualne dla 16 zawodników, właściwie z całej Polski i jeden zawodnik z Czech, taki rodzynek, a z Polski z klubów z Gdańska, z Częstochowy, z Wawrowa i z Wrocławia.
Najmłodszy zawodnik tegorocznego turnieju miał 10 lat. Wszyscy żużlowcy byli doskonale przygotowani do walki o Złotą Lampkę Górniczą. Turniej, który jednocześnie inaugurował sezon mini żużlu w Rybniku, był sprawdzianem dla młodych adeptów tego sportu.
To są chłopcy, których ciągnie do motorów, do motoryzacji, więc tutaj dajemy im szansę, żeby mogli sobie, powiedzmy, w takich bezpiecznych, w miarę bezpiecznych warunkach przy obecności trenera, lekarza na tym torze pojeździć. Oczywiście, jeżeli ktoś to ogląda i byłby chętny spróbować, zapraszamy na trening.
Młodzi żużlowcy z rybnickiej drużyny Rybki marzą o karierze na torze w przyszłości, bo właśnie na rybnickim stadionie najczęściej zrodziła się ich pasja. Tegoroczny turniej wygrał Robert Chmiel z rybnickiej drużyny Rybki.
W niedzielę 1 maja w samym centrum Rybnika odbyła się już kolejna edycja turnieju o nazwie Rynek Basket, czyli zawodów koszykówki ulicznej. Jej głównym organizatorem jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
To jest kolejna impreza, która ma już swoją tradycję, ponieważ spotykamy się już tutaj po raz 16, czyli to 16 rok z rzędu, kiedy bawimy się wspólnie na rynku. My się cieszymy, że za każdym razem frekwencja jest bardzo duża, że przyjeżdżają zawodnicy nie tylko z Rybnika, ale generalnie z całego Śląska i to tylko świadczy o dobrej organizacji.
Street basket to odmiana znanej i lubianej koszykówki, jednak z kilkoma zmianami, jeśli chodzi o zasady gry.
Przede wszystkim jest zmniejszona liczba graczy do 3 plus 1 rezerwowy. Gramy trójkami ze zmianami. Generalnie rzuty są za 2 i za 1 punkt. Tu też jest lekka zmiana.
Tym razem do rywalizacji przystąpiły 42 drużyny, które ze względu na płeć oraz wiek zostały podzielone na 6 kategorii. Po kilku godzinach zaciętej rywalizacji wyłoniono zwycięzców, którzy zostali uhonorowani nagrodami i pamiątkowymi dyplomami.
Na koniec wydania informujemy, że 7 maja planuje się całkowite zamknięcie ulicy Żorskiej. Zamknięcie związane jest z budową przepustów poprzek jezdni na odcinku pomiędzy ulicami Sygnały a Ligocką. Szczegóły dotyczące objazdów można znaleźć na stronie www.rybnik.eu. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.